Dzień dobry, tutaj ja. Pamiętacie mój ostatni pewnie odcinek, jak jestem zajebisty? No nie dziwne się, ten film był tak wybitny, że jedyny był dobry na tym kanale. Ogólnie chciałem was poinformować, że otworzyłem szkołę nauczenia, jak być zajebistym. Bo uznałem, że mój tutorial był trochę za mało, żeby was nauczyć jednak jak być tak wybitnym jak ja. I otworzyłem tę szkołę dla gorszych ode mnie, czyli od praktycznie każdego człowieka na ziemi. Bo może ktoś z tych lekcji jednak wziął na tyle, żeby mógł go uznać za miarę z dużymi wibracjami. Ta szkoła nie będzie niczym niesamowitym, bo będę go nauczał ja. Przyjdą do mnie pierwsi uczniowie. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Dziękuję. Dzień dobry. Znowu tu ja. Lepszy człowiek od was. Mistrz bycia, wibracji, posiadania. Król nieskalany. Zaczynamy moje lekcje. Już mamy tutaj pierwszego ucznia. Zapraszam go gorąco.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, jak się nazywasz?
Jestem Tomasz Problem, panie profesorze. Przybyłem się uczyć, jak zdobyć więcej wibracji.
A ile posiadasz wibracji?
4.
O, 4! Widzę w tobie potencjał, mam 9,5, ale widzę potencjał w tobie. Bo większość moich uczniów zawsze 2 i 3 miała. Wychodziła na 7, więc już jesteś dobrym początkującym. I zaraz zaczynamy lekcję.
Dziękuję.
Dobra, to już do ciebie tu zejdę. No widzisz, nie zleciałem, więc widać, że jestem królewskim duchu.
No, za dużo wibracji ma pan profesor.
No wiadomo, no wiadomo. No to tak, zaczynamy lekcję. Pierwszą lekcją będzie powiedzenie ci jednego. Musisz zmienić w sobie praktycznie wszystko, bo już widzę w tobie.
Aha.
Pierwsze to styl, bo ty musisz mieć ten luz, błysk wokół.
Aha. Aha.
Mówiłem o tym w pierwszym filmie. Jeśli go nie widziałeś, chętnie musisz go obejrzeć, on ci bardzo już wiele wyedukuje.
Oczywiście, że widziałem, panie profesorze. 20 razy go oglądałem, zawsze na dobranoc.
Rozumiem cię, no i dobrze. No to już pewnie wiesz, że potrzebujesz właśnie dobrego błysku wokół, dobrych umiejętności.
Mhm.
Jakże też tego, pewności siebie. Bo ja też widziałem te twoje filmy, bo też jestem na tym kanale. Zaskakujące, że jestem tu z wami. I widziałem, że masz bardzo duży problem ze znalezieniem znajomych.
Wcale nie, panie profesorze, wcale nie. To po prostu relacje są trudne, tym bardziej, że tak jak pan powiedział, większość ludzi ma 2-3 wibracje, a 4 to już trochę trudno. Ja się nie jestem w stanie dostosować. Ale potrzebuję się więcej nauczyć, bo powinni wiedzieć, że nie mogą naskakiwać na mnie, kiedy mam więcej od nich.
No to akurat wiadomo, jak zmienisz styl, to od razu będą w tobie widzieć dużo więcej pewności siebie.
Mhm, mhm.
Jeszcze, już zaczynamy od stylu, no to jeszcze musisz zmienić tak naprawdę nastawienie do siebie.
Aha.
Musisz zmienić, wyjść ze swojej takiej strefy komfortu, która ciebie zatrzymuje i tak naprawdę robi ci blokadę.
Nastawienie do siebie.
Musisz po prostu autentycznie z niej wyjść. Musisz z tej bańki mydlanej wyjść i się nigdy nie poddawać.
Okej.
Bo jeżeli się poddasz, to wiadomo, że przegrasz to wszystko. Świat jest ciężką barierą. Nikt się nie rodzi przypadkiem. Ja się urodziłem akurat z wielkimi wibracjami, dlatego próbuję wam pomóc, byście już nie byli plebsem.
To takie wzruszające, to takie piękne.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem. Ja sam się wzruszam, jak to o tym mówię. A mam tyle wibracji, sam się wzruszam do łez. Jeszcze jest wiele różnych rzeczy, które na pewno widzę, że na pewno będziemy się w tobie zmienić. Ale z ciebie zrobimy człowieka takiego blisko mnie, no tak, żebyś dziewiątkę wyciągnął.
Dziękuję, panie profesorze, dziękuję.
A proszę bardzo, naprawdę, to są pierwsze lekcje, to jest tak naprawdę rozpoczęcie roku. Bo widać, że będę musiał nad pierwszym uczniem już wiele pracy, a pewnie tu przyjdzie jeszcze więcej uczniów. I to żaden nie będzie podstawiony. Żebyście tam nie mówili w komentarzach.
Nie no, on by nigdy tego nie zrobił. Ma 9,5 wibracji, pomyślcie, co wy tam gadacie.
Przecież nawet widziałeś na tym filmie, jak gdyby przyszedł widz, jaki był podjarany. No i właśnie mówi tak, że tak ludzie ci podchodzi i mówi, o Boże, to masz problem i on mnie nauczył. Musisz właśnie walczyć o samego siebie. Bo widzę, że ty patrzysz na to, jak pomóc ludziom, a na początku musisz sam sobie pomóc. Wygrać ze sobą. Walczyć ze sobą, jak z bestią. Widzisz siebie w lustrze, widzisz te wady i nie rozpierdalasz.
Tak jest.
Tak jak ja. Znaczy ja ich nie mam, no wiadomo, to połowę to było przez te dziwne kurwa znaczki, które kurwa montażysta ustawił.
Lustro. Spierdalaj.
No bo widać, że chcą ją normalnie umniejszać. Ale no wiadomo, no 9,5 to i tak nie najgorszy wynik.
Najlepszy, panie profesorze, najlepszy.
No wiem, dlaczego jestem profesorem. Szczerze, sam nawet nie wiem, o czym mogę tu więcej powiedzieć. Poza tym, że widzę w tobie naprawdę wielki potencjał.
Dziękuję.
Przyszedłeś na lekcję, a widać, że pierwszym przyznaniem się, że jesteś błędem, jest po prostu zobaczenie tego. Ty to zobaczyłeś i przyznajesz, że jesteś błędem. Że jesteś błędem w Matrixie. I że po prostu sam umiesz się tego przyznać. Wielu ludzi żyje w tej bańce, że ja gadam jakieś głupoty, że mam jakieś, nie wiem, problemy z psychiką. Łużą.
Jak mogą?
No jak mogą, dokładnie. To, że ja robię to w lasach, to nie znaczy, że to jest dziwne.
No, po prostu w plenerze jest więcej wibracji, to dlatego.
No i widać, że to jest dobry uczeń, ogląda te filmy. No tak. Ogólnie to jest taka naprawdę reklama mojej szkoły. Jeżeli chcecie się nauczyć, jak mieć więcej wibracji, przyjdźcie do mnie. Za niemałą opłatą
1000 złotych.
możecie się nauczyć wszystkiego. Różne kwalifikacje wibracji, bo znaczy pod jaką kwalifikację chcecie, jeśli macie różne pieniężne datki dla mnie, które idą na bardzo szczytne cele na mnie. I na to, żebym mógł mieć jeszcze więcej wibracji, żeby przebić 20 na 10. Robię to do tego roku. To jest taki challenge. Takie wyzwanie trochę nawet bym powiedział.
Oczywiście, oczywiście.
Sam się od siebie uczę, to jest aż chore.
No, najlepszy się uczy od najlepszych.
No czego? No dokładnie, no zgadzam się z nim. No. Jak widzicie, moi uczniowie są dobierani najlepiej jak mogłem. Było ich miliony po pierwszym filmie, przybiegali do mnie. Wybrałem ich na razie tylko jednego. Bo widzę w nim potencjał i będziecie patrzeć cały czas na jego rozwój. Będziecie mieli cały czas bardzo zmienianie jego obrazu. Że z Tomasza problem będzie tylko Tomasz. I nie będzie problemem.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za ten materiał. Wytłumaczyłem mu tak mniej więcej to, co było w pierwszym filmie, bo resztę będę mógł tłumaczyć na cięższych lekcjach, które będą robione też w plenerze. Będą bardzo ekscytujące i bardzo emocjonujące. Oczywiście, że to ja je doprowadzę i to będzie tak, że potem też do niego widzowie będą podchodzić, nie tylko do mnie. I że nie tylko ja będę promował ten kanał. Dziękuję bardzo. Kocham was.
Zapraszam do tej szkoły. Zobaczcie, po pierwszej lekcji kilka minut i już tak wiele, już pan profesor we mnie zobaczył <laughs> tyle możliwości, to takie piękne.
No to tak. Właśnie to jest zaproszenie do szkoły. To widzieliście pierwsze rozpoczęcie roku. Kolejne lekcje ze mną, czyli lepszym od was, będzie już niebawem.
On jest lepszy od was, on jest lepszy od was.
No wiem.
Jest.
Ale też nie można się tym wywyższać, też mówiłem też w poprzednim materiale, żebyś to też zapamiętał.
Oczywiście.
Że nie możesz mówić, że jesteś lepszy tak jak ja od was. Cytując. No to tak, dziękuję za materiał, bardzo się starałem wyedukować tutaj młodzieńca i dziękuję bardzo za oglądanie.
Mam 40 lat.
<laughs> Cicho tam. No co, no dziękuję za oglądanie i miłego dzionka i żeby wam wibracje codziennie rosły. Dziękuję.
Panie profesorze, tak w ogóle pan bardzo mi przypomina osobę, która mi tak raz wywaliła w nos i tak wiem, że to nie pan, ale tak po prostu mówię.
Szczerze, no widać, że już wyglądowo jak jest pewnym domie, to na pewno oglądał materiały, jak się tak zajebistym i wziął tylko tę cechę z wyglądem, no niestety.
Z wyglądu. To widać, że za dużo nie słucha.
No widać, że za dużo nie słucha. No to jest tak zwany plebs, bo ja naprawdę, no w większości ludzi to bym nie dotknął, nawet jakby mnie napadli, bo to może mi jakiś chorób narobić i jeszcze wibracji mi usunąć.
Oczywiście, oczywiście.
No to oczywiście, żebym ci tego nie zrobił, no to jeżeli to było tylko to, co chciałeś, no to będę już powoli odchodził.
Dobrze, to do widzenia.
Nie tak szybko. Masz jak na razie tylko 4 wibracje, jak na razie tylko łokciem, jesteś uczniem, więc nawet można ci się dotknąć.
A, oczywiście, okej. Oczywiście. Oczywiście, panie profesorze.
No i żegnam uczniu do kolejnej lekcji.
Do widzenia. Do widzenia, panie profesorze.